Jestem u moich przyjaciół w Łodzi. Wczoraj prowadziłem otwarcie T M Polówki, jednego z trzech filmów, Shrek, wiadomo, najfajniejszego. Jestem w Łodzi i zobaczymy, co będę w tej Łodzi robił. Myślę, że pojedziemy dzisiaj zobaczyć parę miejsc, więc dzisiaj będzie trip po Łodzi i przy okazji na szybko pokażę wam tyle domu, ile mi pozwolą, bo po pierwsze tu jest basen, ale chodźmy dalej. Basen. Zajebista oranżeria. Oranżeria od środka. Książki, filmy i Wojciech. And Gatsby. A tutaj dwa takie cudaczki w łódźkie, tak? Lula, Dyzio. Uuu. Wojtek wstał, możemy jechać. Dyzio, Lula. Halo, Dyziu, pokaż się do kamery. Tak. Gdzie jedziemy najpierw? O, no i <laughs> kierowca wyścigowy.
Chuj.
Co masz?
Jajeczniczkę.
On też.
Głową.
Pizza i kawa. Ale to już jadłeś śniadanie dzisiaj.
Wiem, ale no...
<laughs> A, no w porządku.
Yy, to jest drugie w takim razie.
Ja nic nie zamówiłem.
Nie, to jest trzecie, bo ja zjadłem pierwsze w wannie ciastka.
Czy mogłabyś powtórzyć? Czy mogę powtórzyć?
Nie.
Przepraszam. Pierwsze zjadłem w wannie.
Ciastka z kawą.
Ciastka rano z kawą w wannie to jest tak, jak masz dwanaście lat i sobie wyobrażasz dorosłe życie. To właśnie tak, to ty je wiedziesz po prostu.
No. No, to uważam, że powinno się coś słodkiego zjeść i yy, tak jak Francuzi jedzą yy, śniadanie na słodko.
<laughs> Żyjcie jak Wojtek. Rano? Wojtek jest mądry, więc mu wierzę. Sprzedam Opla. Lula P O V. Jesteśmy na Widzewskiej Górce. Czy to jest dzielnica Widzew też?
No, jak nazwa wskazuje.
Ale mądry jest.
Widzewie, w Łodzi nie ma gdzie.
Czy to jest aż taka... Myślę, że górka to jest dobry opis tego miejsca. Powiem wam, że pięknie w tej Łodzi, no. Myślałem, że nagram vlog, a to się okazuje, że najwięcej nagrań jest z waszego domu i ze śniadania. Chodźcie, psy! Okej. <laughs> Chyba nie mam posłuchu. O, dobra. Chodźcie.
O, teraz podłożę ten, Bee Geesów.
Była moda na... i to bardzo skrzywdziło wiele osób, że mierzenie e, inteligencji jest rzeczą względną. To, że ktoś potrafi rozwiązywać testy albo nie potrafi, to nie przekłada się potem na nic.
Ale Doda była w mensie.
No ale to nie, to, to jest jakaś... No dobra, no to właśnie to potwierdza tę tezę.
<laughs> Ej, Dorota, jak to oglądasz, to ten. Wojtek nie ma nic złego na myśli. Która to godzina, że dzwony biją? Dwunasta. A jeszcze musimy odwieźć Augustyniaka z psami.
No.
Monopolis. Bardzo to jest ładne. To jest jakieś pofabryczne takie? Pewnie tak, no niech to tak zbudował.
Tak. Po fabryce alkoholi.
Monopolis. Bardzo ładnie. Podoba mi się tu. Jakbym tu mieszkał, to bym tu chodził. W sensie, jakbym tu mieszkał, to bym tu mieszkał. Jakbym mieszkał w Łodzi, to bym tu chodził. Zauważyłem, że nie patrzyłem w kamerę, więc macie teraz look. Bo Wojtek, ja całe życie nagrywam, całe życie nagrywam, całe życie gram. Z powrotem w domu Wojtków. Tu proszę bardzo, cyfrowy obraz na ścianie, oni są nowocześni. Z Łodzią to mam zawsze tak, że jak w niej nie jestem, to zapominam, że jest bardzo fajna. Z tym was zostawiam, przepraszam. Do tej kamery mam mówić?